Jesteśmy w Kolibki Park Gdynia. Zabawa jest świetna, jest grill, ognisko.
No bawiłam się ekstra, ja byłam pierwszy raz na paintballu i strasznie mi się podobało.
Moja drużyna była najlepsza, tak naprawdę można powiedzieć pod każdym względem.
No, czułem się bardzo dobrze, tutaj troszeczkę jakieś tam ślady są, ale ogólnie mega, mega fajna zabawa.
Byliście najlepsi i pomimo tego, że najprawdopodobniej au, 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 zajęliśmy trzecie miejsce i tak wygraliśmy.
Moja drużyna okazała się zwycięska, No Fear Guru, więc ich serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję za fantastyczną grę.
Następna integracja, nieważne gdzie, ważne, że będzie z tymi ludźmi.
Dzisiejsze zgranie naszego zespołu to zdecydowanie fakt, że każdy chyba w drużynie był z innego działu, więc wiadomo, together we are strong.